Witam Was w mojej klimatycznej kuchni. Dziś królują tutaj warzywa i owoce. Na początek przygotujemy krem z białych warzyw z posypką sprażonych ziaren słonecznika. Później przekonam Was, mam nadzieję, do tego, że nie warto wyrzucać obierek z ziemniaków. A na koniec przeniesiemy się w wakacyjne wspomnienia, a to za sprawą gofrów z owocami. Zapraszam.